Witajcie kochani w dzisiejszym odcinku, który był wyczekiwany przez wielu z Was. Tym samym zapraszam Was do magicznej krainy VINTED, gdzie to VINTED stanowi prawo, ale to Wy tracicie pieniądze. Generalnie o co chodzi? No wiecie, VINTED reklamuje się wszędzie w tym momencie, wyskakuje z lodówki. Jak sobie otwieram telewizor i sobie patrzę, co tam jest, to czasami się pojawia ta babeczka, która mówi, że ma rzeczy do sprzedania i co tam w apce VINTED wszystko sprzedasz, nie? I super.
Uwielbiam VINTED.
No i generalnie pomysł jest super pomysł. Ja VINTED pamiętam od bardzo, bardzo dawna, tam generalnie dziewczyny, nawet jak byłem w podstawówce, w gimnazjum, sprzedawały jakieś swoje rzeczy, które były im niepotrzebne, ale to był taki głównie portal skupiający się wokół używanych ciuchów damskich. Głównie używane ciuchy damskie, nic ponadto, tyle w sumie. No ktoś wpadł na pomysł, żeby to fajnie rozwinąć, no i okej, zrobi aplikację, zrobi tam opcję kup teraz, zrobi jakiś tam support, darmowe wysyłki, jakieś tam paczkomatowe i tak dalej. No wow, na pierwszy rzut oka wydaje się to super rozwiązaniem, tego w Europie po prostu nie było. No ale w teorii, jeśli coś jest spoko, no to w praktyce może nie wyjść. I tu to nie wychodzi do końca. Do tego filmu zabierałem się trochę czasu, gdyż dochodziły do mnie, do was na różnych grupach streetwearowych odgłosy, że kurczę, z tym VINTED coś jest nie tak. Tutaj komuś blokują konto, tutaj ktoś traci pieniądze, bo mu ktoś nie odesłał przedmiotu. To były jakieś pojedyncze rzeczy, ale to zaczęło się namnażać. W miarę tego, jak streetwearowcy przenikli na VINTED, czyli tacy ludzie jak my, którzy kupują markowe ubrania, dość drogie, powiedzmy sobie, nawet na europejskie warunki, przenikli do portalu, gdzie głównie sprzedawano jakieś rzeczy z lumpa za 15 zł, za dwie dychy, za 100 zł, jakieś Zara, jakieś H&M-y, dziewczyny sobie sprzedawały jakieś kosmetyki ewentualnie. I w związku z tym napływem tych streetwearowców i tych ludzi po prostu, którzy byli przyzwyczajeni do różnych dobrych rozwiązań, no ten support VINTED i to wszystko sobie trochę nie poradziło. Nie byłoby nic złego w tym, że sobie te konta jednak ludziom blokują, czy coś w tym stylu, usuwają przedmioty, ale na samym końcu jeszcze wspomnę o skamie, który trwa cały czas. VINTED mu jakby w tym pomaga, bo regulamin VINTED, o którym zaraz wspomnę, do którego przejdziemy, jest niezgodny z polskim prawem. No po prostu to jest niezgodne, tak być nie może. Kiedy zapowiedziałem ten film, wielu z Was napisało do mnie na maila, za co Wam bardzo dziękuję. Maili otrzymałem setki. Naprawdę tych maili jest bardzo dużo, screenów jest dużo. Niektórzy ludzie pisali mi, weź napisz do mnie na Facebooku, bo mi się nie chce załączać 30 screenów. A propos jednej, jedynej transakcji, 30 screenów, supporta VINTED z kupującym. Po prostu tego jest bardzo dużo. I nawet jeżeli ty kupujesz wszystko na VINTED, sprzedajesz i jest ok, to ten 1% cały czas rośnie i on się zwiększa. Ten 1% tych problemów, które mają ludzie. I warto o tym wiedzieć, zanim się zagłębicie w to wszystko. I uwaga, mały disclaimer. VINTED to nie jest to samo co OLX. Tutaj jest support, który ma decydującą jakby rolę władzy. Polega to na tym, że jeżeli ktoś kupi coś za pomocą Kup Teraz, macie ochronę z kupujących i ochronę sprzedających, coś jak PayPal. Tylko że tutaj wygląda to tak, że często pieniądze są przyznawane kupującemu. Nawet jeżeli coś jest nie tak po stronie kupującego, to i tak on często otrzymuje pieniądze. A zaraz się przekonacie, że nie muszą nawet odsyłać tego itemu, który sprzedaliście. Serio. No więc chodźmy do regulaminu VINTED. I teraz tak, regulamin ten jest takim ogólnym regulaminem, on jest bardzo zgodny ze wszystkim, raczej tak jak na szybko go przejrzałem. Jednak ktoś kiedyś napisał na grupie, że jeśli ty coś sprzedasz i kupujący zgłosi, że to jest podróbka, a VINTED przyzna mu rację, to on nie musi tego odsyłać.
Tak, nie musi odsyłać towaru, który został uznany przez osobę w supporcie Vinted, osobę, która nie jest kompetentna, nie jest nawet umocowana w polskim prawie do oceniania, czy to jest podróbka, czy nie, nie musi odsyłać tego według regulaminu Vinted, bo według polskiego prawa musi, ale regulamin Vinted jak to regulamin Vinted. Ja w to nie uwierzyłem, bo to jest tak kuriozalna sytuacja, o której w ogóle nigdy nie bym nie pomyślał, ale patrzcie, tu jest ten punkt. <clears throat> Wyjątki od obowiązku zwrotu przedmiotu mogą mieć zastosowanie w szczególności wtedy, gdy istnieją wyraźne przesłanki, uwaga, że przedmiot może być podrobiony, czyli że jeżeli ktoś tam uzna w supporcie, że jest podrobiony, bo przecież biegłego nie będą powoływać, nie? W takim przypadku kupujący nie jest zobowiązany do odesłania przedmiotu, aby otrzymać zwrot kosztów. Bum! Bum! Mamy was, mamy cię. Perfekcyjny scam, czyżby? No generalnie to nawet nie byłoby aż takie złe. No oczywiście to jest niezgodne z polskim prawem, tak być nie może. Wyobrażajcie sobie, co to by było, gdyby ktoś sobie mógł powiedzieć, to jest podróba i ty tracisz pieniądze i wszystko. No nie, tak nie może być. To jest nielogiczne. W ogóle całe postępowanie a propos podróbek, jak na przykład wpada celna na bazar, to działa to tak, że oni zgarniają te przedmioty, oni nie sprawdzają, czy masz papiery, nie masz jakichś papierów, zatrzymują to, później się powołuje biegłych. Najlepiej to, jeżeli to jest biegły powołany z tej firmy, która ma tam swój trademark, tak? I informuje się tą firmę o tym, że i trademark był używany, oni powołują swoich tam biegłych i oni przychodzi, stwierdza, mówi, ej, to buty na przykład Nike ma swojego biegłego, on stwierdza kancelarię, która reprezentuje i stwierdza, te buty są podrobione. No i na tej podstawie po prostu ta osoba jest ukarana, przedmioty są niszczone. I to jest okej, to jest zgodne. No ale nie może być tak, że ktoś z supportu mówi, to jest podróba i nie daje w ogóle żadnych przesłanek do tego. No oni mówią, że jest podróba i koniec. Zaraz wam pokażę screen, jak to wygląda. I ty zostajesz bez pieniędzy i bez itemka. Perfekcyjny scam i grupy skamujące na Vinted. Zaraz wam pokażę, jak to działa. Generalnie na Vinted są dwa problemy. Oprócz tego regulaminu jest jeszcze problem usuwania rzeczy, uwaga, które Vinted uważa za podrobione. Ale tam jeszcze pół biedy, bo usuną ci aukcję, a nie wciągną ci item, dadzą kupującemu, który nie musi go odesłać i dadzą mu jeszcze pieniądze. Napisało do mnie dużo sprzedawców, również takich, których znam i którzy wiem, że mają legitne rzeczy. No niestety Vinted też im również usuwa te konta i usuwa im aukcję. Dlaczego? To idziemy właśnie teraz. Więc mam tutaj, dla was zebrałem kilka przykładów, będę się posiłkował tymi screenami, bo tego było dużo, więc już naprawdę nie pamiętam. Ale na przykład zobaczmy pierwszy typ. Mamy tak zwane Gucci Polo. No więc jest support Vinted, który ci mówi, że uwaga, twój przedmiot został usunięty. Powołuje się na ten punkt regulaminu, czyli podrabianie, czyli produkcja, import, sprzedaży produktów fałszywych, bla bla, nieoryginalne, takie działania są niezgodne z prawem, dlatego nie ma na Vinted miejsca na repliki, nieoryginalne przedmioty. Taki disclaimer. Ja rozumiem generalnie usuwanie replik, oczywiście to jest 100%, ale po pierwsze replik i podróbek na Vinted jest bardzo dużo, na stronie głównej nawet czasami się wyświetlają. Ja z Vinted nie korzystam tak często, a jak po prostu na to wchodzę, żeby na przykład zrobić ten film, to tam było dużo podróbek i ja rozumiem takie wyrywkowe rzeczy, ale patrzcie dalej. I generalnie dalej jest napisane, co musisz zrobić, żeby Vinted przywróciło ci ten przedmiot, czyli masz dowód, że przedmiot jest autentyczny, zawsze podawaj go w ofercie. Czyli masz tutaj dowód, taki na przykład dowód zakupu, certyfikat, metki, logo, wzór i tak dalej. To coś, co potwierdza legitność, czyli no na przykład jakiś legit check, metki wysyłasz i oni sprawdzają, bo to są tak super kompetentni ludzie, że są w stanie odróżnić polo Gucci od podróbki, nawet polo z 92 roku z lumpa, więc jakiś tam na przykład, nie wiem, no musisz mieć nawet dowód zakupu, nie? No i wystarczy, nie? Nie.
No więc idziemy dalej, zostały wysłane zdjęcia, został wysłany legit check, to była osoba, która wiem, że sprzedawała oryginalne polo Gucci i to było chyba polo z lumpa, z tego co pamiętam. No i generalnie support Vinted stwierdził, że no to jest podróba. Oczywiście support Vinted nie napisze ci, dlaczego stwierdził, że to jest podróbka, po prostu macie, proszę. Przedmioty zostały usunięte, bo to jest podróbka, z załączonych zdjęć nie, to nie wynika, że to jest oryginał. No i koniec, to jest koniec sprawy. Wystaw to jeszcze raz, to zablokujemy ci konto. Co lepsze, w tym przypadku to polo leżało na stronie Vinted wcześniej i nie było usunięte. Po prostu teraz koleś wystawił, ktoś go zgłosił i zostało usunięte. No proszę, to jest nasza ostateczna decyzja spokojnej nocy. Co jeszcze najlepszego jest w tym, że często, jak zauważyłem w tych wiadomościach, które mi wysyłaliście screenów z Vinted, nie ma tak, że jedna osoba zajmuje się twoim zgłoszeniem. Są różne, odpowiadają ci, na przykład raz jakiś Dawid, raz Alicja, raz Ania, raz Marta, cholera wie, tam wszyscy ludzie zajmują się czym innym. Więc nikt nawet nie wie, jak wszystko szło wcześniej, tylko muszą przejrzeć od nowa. To jest dziwne. Więc teraz co? Możecie sobie pomyśleć, że to jakaś jednorazowa akcja, że to było z lumpa, że no jak mieli to stwierdzić oryginalność, no nie każdy się zna. To nie powinien być w supporcie Vinted, który rozstrzyga, czy to podróbka, czy nie, jeżeli się ktoś nie zna. No ale okej, powiedzmy, że mamy paragon, metki i wszystko i możemy zamieścić przedmiot. Otóż nie zawsze. I to jest też nagminne, się pojawiło w wiadomościach, to to, że ludzie mają paragony, faktury i normalnie też im Vinted usuwa. No i kolejna akcja, tutaj koleś miał z Vitkaca Off-White'a, ma wszystkie metki, wszystko jest, jest paragon, wszystko jest i co? I został usunięty, ponieważ support Vinted stwierdził, że jest to, uwaga, replika, że jest to podróba i usunął mu item. Nawet po dostarczeniu czego? Po dostarczeniu potwierdzenia zakupu z Vitkaca. Wszystkie dane, wszystko się zgadzało. No sorry, ale po czymś takim, no to po prostu jest totalnie dziwne. Najlepsze jest to, że nie ma odwołania od tego. Wystawisz drugi raz, zablokują ci konto i wal się. No ale okej, to są takie rzeczy, które byśmy powiedzieli, no ich portal, ich zasady. Tylko że to wszystko, co powiedziałem przed chwilą, mogłoby również zostać użyte w sporze pomiędzy kupującym a sprzedającym. Co gdyby ktoś kupił to polo, ktoś kupiłby tego offa i powiedział, że jest nieoryginalne. No właśnie, tamten by wysłał legit checka, polo, nieoryginalne, zostawia, tamten sobie zostawia pieniądze, zostawia sobie item, nie musi zgłaszać. To zależy, kto tam w supporcie siedzi. Jak ktoś jest normalny w supporcie, załóżmy, ktoś jest obeznany, to zobaczy paragon z Vitkaca, powie, ok, to jest oryginalne. A jeżeli ktoś nie wie, a dużo jest takich, powiedzmy 90% z tego, co widzę w tych wiadomościach, no to koniec, pieniądze przypadły, przepadł item. No i tutaj jest kolejna akcja tego typu, gdzie według mnie również zawinił sprzedający. Otóż sprzedawał custom CDG na Conversach i napisał oczywiście, że jest to custom. Nie każdy musi rozumieć, że jest to custom. Ktoś to kupił, nie spodobały się te buty. No i tutaj po krótkiej wymianie zdań z kupującą, oczywiście uznał, że no dobra, no to niech zwróci już te buty i będzie wszystko ok. No niestety kupująca nie chciała zwrócić butów, zrobiła spór Vinted, Vinted przyznał rację, bo stwierdził, że są to repliki. Sprzedający został i bez butów, i bez pieniędzy.
Ale to był custom, byśmy powiedzieli, więc strata no nie aż taka wysoka. I tutaj taka śmieszna sytuacja. Supreme Futura Tee nie wyjęty z opakowania, było zdjęcie opakowania, było zdjęcie tej koszulki. No oczywiście wiadomo, że jeśli kupujecie coś w supa, to musi być w opakowaniu. I teraz tak, trochę VINTED ma rację, bo rzeczywiście może według nich powinno być to odpakowane, ale co lepsze, ukryli aukcję, wyrzucili ją i powiedzieli, że nie pasuje do żadnej kategorii. Koszulka nie pasuje ani do damskich ubrań, ani do męskich ubrań, ani do odzieży dziecięcej. I koniec, koniec rozmowy, usunięta aukcja. Jak coś, to zablokujemy ci konto. Nie będę tu nawet mówił o blokowaniu kont. Mój znajomy właśnie prowadzi Send Shop, taki sklep instagramowy bardzo, bardzo długo. Wszystkie rzeczy ma 100% oryginalne. Sprzedawał na VINTED chyba już od półtora roku, od 2 lat i w pewnym momencie zablokowali mu konto, w pewnym momencie zaczęli patrzeć na itemy jego, napisali mu, że sprzedaje komercyjnie, ale w pewnym momencie odblokowali mu konto, zaczęli usuwać mu itemy, jak zaczął je na nowo dodawać, więc po prostu porzucił tą platformę. No i teraz uwaga, mega scam, który pojawia się na grupkach już bardzo często, coraz droższe rzeczy. Są grupy ludzi, ja o tym wiem, którzy trudnią się scamami na VINTED, którzy właśnie w taki sposób wyłudzają legitne rzeczy od sprzedających. Wygląda to tak, że tutaj była koszulka TNFX Supreme, która była oryginalna, została potwierdzona na TNF Toku, na Supreme Toku, na różnych innych grupkach. No, te koszulki bardzo rzadko podrabiają i te podróbki są naprawdę widoczne na pierwszy rzut oka. Koszulka była oryginalna i teraz tak, sprzedający sprzedał koszulkę, kupujący w pewnym momencie napisał, że jest to fake, zespół VINTED przyznał mu rację, mimo tego, że sprzedający dostarczył wszelkie rzeczy, które potwierdzały oryginalność tej koszulki. I co najlepsze, zespół VINTED napisał mu bezpośrednio, że kupujący nie musi zwrócić kupionego przedmiotu. Sprzedawanie podróbek na VINTED jest surowo zabronione. Pamiętaj, że zgodnie z naszym regulaminem blokujemy użytkowników, którzy wielokrotnie zamieszczają podrabiane przedmioty. Czyli tak, koleś stracił nie dość, że pieniądze, koszulkę, to jeszcze zagrozili mu zablokowaniem konta. I nie jest to jednostkowy przypadek, bo jak tak samo było podobnie w konwersach CDG, o których wam wspominałem, w tym customie, i tak samo jest non-stop. Zobaczcie sobie na różnych grupkach, jak ludzie wrzucają call-outy. Tak to działa. Możesz dostarczyć im wszystko, możesz dostarczyć im metki, możesz dostarczyć im i tak dalej, a zależy to po prostu od decyzji jednej osoby gdzieś tam w jakimś zespole. Nie wiem, jakie oni mają kompetencje do tego, kto im dał możliwość oceniania tego, czy to jest oryginał, czy podróbka. Okej, mogą sobie to robić na swoim portalu, cokolwiek chcą, ale oni zwracają od razu pieniądze kupującemu, a ty później możesz dochodzić swoich roszczeń ewentualnie na drodze sądowej, możesz iść na policję o wyłudzenie, ja bym tak zrobił, ale wyobraźcie sobie, i to jest perfekcyjny sposób na scam, bo sprzedajesz box logo za 3000 zł, co się dzieje? Wysyłasz to kupującemu. Kupujący po 2 dniach zgłasza scam, że cię oskamowali, że to jest podróba. Dostarcza jakieś tam rzeczy, mówi, że on nawet nie musi nic dostarczać, wystarczy napisać, że to jest podróbka. Ty dostarczasz fakturę Supreme, pokazujesz metki, albo ewentualnie nawet jeśli nie zrobiłeś zdjęć, to już w ogóle masz przewalone, nie masz zdjęć, metek, nie masz nic, I liczy, że ten kupujący zrobi zdjęcia metki. On nie musi. I teraz tak, zespół VINTED ci odpowiada, sprzedałeś podróbkę. Daje mu te 3000 zł, które zapłacił za to BOGO, ty zostajesz i bez BOGO, które załóżmy kupiłeś z resellu za 2,5, a chciałeś sprzedać za 3 i zostajesz bez pieniędzy. Scam idealny? No właśnie, chyba tak. Oczywiście, jak już powiedziałem, w takich przypadkach normalnie idziecie na policję i zgłaszacie popełnienie przestępstwa. Ale tutaj rola supportu VINTED jest olbrzymia. Według mnie tam nie powinno być czegoś takiego jak ocenienie legitności itemów. Są różne takie strony jak Grailed. Tam są ludzie, którzy naprawdę ogarniają ocenianie oryginalności itemu. Tu mam wrażenie, że jest to robione totalnie randomowo. Czasami jak wyślesz fakturę, to wystarczy. Czasami jak ktoś wyśle podrobioną fakturę, to również wystarczy. Czasami jak wyślesz fakturę, metki, nie wiem, wyciągi z konta, nie wiadomo co, 55 dokumentów, to nie wystarczy i stwierdzą, że to jest podróba i zwrócą, uwaga, według ich regulaminu zwracają, jeszcze raz mówię, pieniądze kupującemu od razu. Kiedyś to jest niesprawdzona informacja, ale jest na plus dla VINTED, więc ją powiem, może to ociepli trochę jej wizerunek. Było tak, że musiałeś nakręcić to, że jak niszczysz tą rzecz, że VINTED kazało niszczyć daną rzecz i to było trochę lepsze, bo przynajmniej coś było zniszczone, chociaż tu też mógł być scam typu kupienie podrobionego box logo, zamówienie sobie oryginalnego z VINTED, czyli ci oryginalny, niszczysz podrobione, wysyłasz im, że zniszczyłeś, a sam nosisz oryginalne, jeszcze dostajesz pieniądze za to, no w ogóle scam jeszcze idealny, tylko trzeba trochę wydać pieniądze. Również jak wystawisz coś z lumpa i nie masz żadnych paragonów, no przecież z lumpa, no co tam chcesz mieć fakturę z Gucci, że kupiłeś Gucci w lumpie? I jeszcze raz powtarzam, tych sytuacji jest masa i wybrałem tylko kilka, ale one się powtarzają, więc uważajcie, proszę Was, jeżeli wystawiacie coś na VINTED, jeżeli jesteście sprzedającym, uważajcie na kupujących, na gangi, które polują na to, że regulamin VINTED jest bardzo dziurawy. Tym regulaminem powinien według mnie zająć się UOKiK i chyba się zajmie, przynajmniej mam taką nadzieję, bo to nie może funkcjonować generalnie w przestrzeni publicznej, nie może być takiego czegoś. Ten regulamin jest niezgodny z polskim prawem i w sposób oczywisty jest niezgodny z polskim prawem. Również chciałbym, żebyście, jeżeli macie jakieś przypały związane z VINTED właśnie tego typu, podsyłali mi to na sprawa dla wuja @wujekrada.pl, mail wyświetla się tutaj, również jest w opisie tego filmu. Podsyłajcie ten film znajomym, ja również napiszę do VINTED, co oni planują z tym zrobić, bo to jest coraz więcej tego, coraz więcej problemów, a szkoda, bo naprawdę kibicowałem im od samego początku, jak zmieniali swoją platformę i aż szkoda, bo sam chciałem tam sprzedawać rzeczy, ale widząc to, co się dzieje, wolę unikać tego z daleka. Napisz mi, co o tym sądzisz w komentarzach, wysyłaj ten filmik znajomym, ostrzegaj ich o możliwości scamu na VINTED. I co? I widzimy się w następnym odcinku i mam nadzieję, że VINTED zareaguje.